Michał Archanioł zwołał wszystkie aniołki, ale szczególnie te, które miały się opiekować dziećmi, które za kilka miesięcy miały przystąpić do pierwszej Komunii Świętej. Gdy Archanioł zobaczył, że już może coś powiedzieć, bo małe aniołki były bardzo niesforne i bardzo rozgadane, kiedy wreszcie troszeczkę się ucieszy, uciszyły, powiedział wyraźnie: nie wiem, czy pamiętacie. I w tym momencie małe aniołki odkrzyknęły chórem: pamiętamy, pamiętamy. A co pamiętacie? Zapytał Michał Archanioł. No powiedzcie, o czym macie pamiętać? Pamiętamy, że w tym roku dzieci, którymi się opiekujemy, przystąpią do pierwszej Komunii Świętej.
I feel like new sunglasses, like a brand new pair of jeans. I feel like taking chances. I feel a lot like seventeen. I feel like windows roll down, new city streets and cabs. I feel like anything can happen, laughing. You take me right back when we were kids. Never thought I'd feel like this. Like when I close my eyes and don't even care if anyone sees me dancing. Like I can fly and I don't even think of touching the ground. Like a heartbeat skip, like an open page, like a one-way trip on an aeroplane. It's the way that I feel when I'm with you. Brand new. Brand new. I feel like a young John Cusack, like making big mistakes. I feel like for the first time in a long time I am not afraid. I feel like a kid. Mm, never thought it'd feel like this. Like when I close my eyes and don't even care if anyone sees me dancing. Like I can fly And I don't even think of touching the ground. Like a heartbeat skip, like an open page, like a one-way trip on an aeroplane. It's the way that I feel when I'm with you. Brand new. Time will always try to make us whole. You remind me what I used to know. Like when I close my eyes and don't even care.
Pan Boże Święty jest przepiękny. Wyglądaliście wspaniale i życzę Wam błogosławieństwa Bożego.
Powiemy pani dyrektor? Dziękuję.
Dziękujemy! Do widzenia!
W poniedziałek do szkoły.